Witam Was w części trzeciej Punktu Widzenia Jankowskiego. Co w tej części? W tej części porozmawiamy o bezpieczeństwie. Też na chwilę połączymy się z Radomiem, gdzie jest Rafał Trzaskowski, ma swój wiec, ale wrócimy zaraz od razu potem do rozmowy. Kochani moi, czas na gości. Doktor Piotr Kościński, Akademia Finansów i Biznesu Vistula. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry.
Oraz na łączeniu pan Marek Budzisz, Strategy and Future. Dzień dobry, dzień dobry. Wracamy do pana Kościńskiego. Ja tu odpytuję wszystkich właśnie mężczyzn, którzy przychodzą do studia. Czy... O, jest pan Marek Budzisz. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
O, właśnie odpytuję wszystkich mężczyzn, których zapraszam do studia, czy mają uregulowany stosunek do, wojsk, do, do, do służby wojskowej. Panu odpuszczę, bo wiem, że pan jest już jest w wieku emerytalnym, ale pytanie takie, powszechne, może to jest dobra okazja, to co się dzieje w tej chwili w Polsce i na świecie, żeby przywrócić powszechny pobór wojskowy, żeby w nowoczesnej formie oczywiście, nie tam, że dwa lata i tak dalej, żeby każdy był otrzaskany z bronią, wiedział, co to jest hełm, mundur, bieganie, poligon, tego rodzaju rzeczy i też zaprosić do służby wojskowej kobiety.
Ja się zgadzam, oczywiście tak powinno być. Oczywiście nie damy rady, a w każdym razie nie damy rady szybko zrobić tak jak w Szwajcarii, gdzie właściwie całe mnóstwo obywateli ma w domach karabiny, mundury, jak trzeba, to po prostu, a niektórych na pewno mają, zwłaszcza na wsi.
Nie lepiej, żeby w Polsce w domach nie mieli karabinu.
Natomiast no, uważam, że to jest oczywiście potrzebne, no dlatego że no, co z tego, że chcielibyśmy mieć bardzo dużą i silną armię, no jeżeli mało kto rzeczywiście wie, no, jak się strzela ze współczesnej broni, też, jeżeli będą tego chciały i już są.
Kobiety do woja? Obligatoryjnie?
Obligatoryjnie może nie, no chyba że taka konieczność by zaistniała. W tej chwili nie ma, ale to nie jesteśmy w takiej sytuacji jak Izrael, gdzie to jest konieczne. Ale no być może, może tak, a w każdym razie dla każdej chętnej kobiety tak.
Dobrze, pan Marek Budzisz. Wojsko obowiązkowe tak czy nie? E, może jest to świetna okazja w tej chwili, ta sytuacja na świecie, żeby każdy chłopak i dziewczyna przeszli obowiązkową służbę wojskową. I drugie pytanie. Powszechność dostępu do broni w Polsce, tak czy nie?
Otóż powinniśmy powszechnie przeszkolić obywateli, choć niekoniecznie wszystkich w zakresie służby wojskowej, bo to nawet nie jest potrzebne, ale za to z pewnością będzie kosztowne. Natomiast przeszkoleni powinni być wszyscy, bo każdego z nas może dotknąć sytuacja kryzysowa też z arsenału działań asymetrycznych Federacji Rosyjskiej. No i w, w gruncie rzeczy tutaj też zawarłem odpowiedź na pana drugie pytanie. Otóż ci, którzy będą przeszkoleni wojskowo, powinni również mieć dostęp do broni, do broni palnej. Ale to nie oznacza, że całe społeczeństwo musi być zmilitaryzowane.
Ale jak to dostęp do broni militarnej? Powinni mieć w domu, tak?
Nie, powinni mieć, powinien być zbudowany system, gdzie terytorialnie przypisani do danego terytorium przeszkoleni obywatele, którzy mają w sytuacjach kryzysowych bronić to terytorium, mogliby w sposób prosty pobrać broń, która w czasie pokoju byłaby odpowiednio chroniona i, i, i zabezpieczona.
Czyli taki narodowy system arsenałów. Dobrze, a jak to jest z tą mentalnością naszą? Czy my mamy ochotę iść do... Ja już mówiłem o tym przykładzie kilka razy, ale powtórzę go po raz dziesiąty. Ten trzydziestotrzyletni chłopak, którego spotkałem, ten kierowca, on mówi do mnie w ten sposób: na żadną wojnę nie pójdę, do żadnego wojska nie pójdę, jak zrobią mobilizację, nigdzie nie pójdę, wyjadę do Hiszpanii. Ja mam takie poczucie, że bardzo wielu ludzi, szczególnie młodych, tak myśli pan Kościński.
To na pewno jest duża grupa, którzy po prostu nie wyobrażają sobie udziału w wojnie, ale między innymi dlatego, że oni nie mieli nigdy nic wspólnego z wojskiem. Jeżeli nikt z tych ludzi nie przeszedł minimalnego przeszkolenia i, i, i nie wie, co to znaczy wojna, widział to co najwyżej na filmie.
Ale oni do wojska nie chcieli iść, dlatego im zlikwidowano ten pobór, żeby im się przypodobać.
No dobrze, ale no pytanie, czy zlikwidowano pobór, żeby im przy, się przypodobać, czy to w ogóle miałoby sens, czy miało sens, skoro no, zagrożeni jednak jesteśmy. W tej chwili bardziej, zawsze jakieś zagrożenie istnieje. Ale y, wydaje mi się, że jest jakaś grupa, no według najnowszych badań to jest bodajże czternaście procent obywateli Polski, którzy badanych w każdym razie w tym badaniu, którzy stwierdzili, że oni gotowi są chwycić za broń i walczyć. czternaście procent to jest no coś ponad pięć milionów ludzi. No my nie jesteśmy w stanie dać broni nawet takiej liczbie osób. Pewno milionowi ludzi nie, nie bylibyśmy w stanie dać broni, nie bylibyśmy w stanie wystawić takiej armii. Więc to jest naprawdę wystarczająca liczba. Jeżeli jeszcze jakieś trzydzieści procent mówi, że są w stanie pomagać, wspierać w różny dodatkowy sposób, tych ludzi wystarczy. Nam potrzeba przede wszystkim sprzętu, dobrze przygotowanego, miejsca, gdzie ten sprzęt będzie dyslokowany, zaplecza technicznego. To wszystko jest potrzebne. Ludzie też, ale bez sprzętu, bez uzbrojenia, no to nie ma sensu.
I teraz pan Marek Budzisz. No słyszy pan, czternaście procent według pana Kościńskiego chce walczyć, trzydzieści procent chce pomagać, czyli wychodzi, że druga połowa może się zadekować i bezpiecznie przeczekać, tak? No żartuję sobie oczywiście w tej chwili, ale jak to jest z tym mentalem u nas?
No z pewnością mamy kryzys, jeśli chodzi o gotowość przygotowania się na sytuacje kryzysowe. Tym, którzy mówią, że wyjadą, polecam lekturę obowiązującego w Polsce prawa, w tym ustawy o stanie wojennym, która dość wyraźnie precyzuje, jakie działania będą podejmowane nie tylko w czasie wojny, ale w czasie zagrożenia wojennego. Czyli wojna nie musi wybuchnąć, a stan wojenny możemy już mieć. I wtedy nie tylko granice będą zamknięte, nie tylko przestrzeń powietrzna będzie zamknięta, ale drogi publiczne zostaną wyłączone z eksploatacji, te ważniejsze, bo one będą służyć do przemieszczaniu się wojska.
Sprzedaż paliwa będzie najprawdopodobniej racjonowana. Pojawią się posterunki na drogach i na wszystkich przeprawach mostowych, a w związku z tym ci, którzy mówią, że wyjadą do Hiszpanii czy gdziekolwiek, po prostu nie mają pojęcia, w jakiej rzeczywistości się znajdą. I dlatego powinni się przygotować na taką sytuację.
Panie Marku, pan, pan mówi tak, że zamkną granice, zamkną yy, przestrzeń powietrzną i tak dalej. Ja sam znam ludzi, słyszę, że oni sobie pokupowali domy w Hiszpanii, oni tam często żony i, i, i dzieci poumieszczali już w tej chwili. Oni czmychną rachciach. Przecież oni będą, a ludzie mają tacy zwykli, ludzie mają takie poczucie, że oni będą wcześniej wiedzieli, że coś się dzieje i czmychną wcześniej.
Oni nawet nie przekroczą rzeki. Ci, co mieszkają na prawym brzegu Wisły, będą mieli problemy z przejechaniem na lewy brzeg Wisły, nie mówiąc już o wykorzystywaniu autostrad czy, czy szlaków komunikacyjnych, które będą zajęte przez wojsko. W związku z tym no, można oczywiście żywić złudzenia, można wierzyć naiwnie, że ja będę tym jedynym, który będzie wiedział odpowiednio wcześnie, kiedy Rosjanie rzeczywiście uderzą, ale przypominam sytuację z roku dwudziestego pierwszego, kiedy wczesną wiosną Rosjanie koncentrowali siły na Ukrainie i zorganizowali coś na kształt alarmu wojennego, po to, żeby potem deeskalować, a uderzyli dopiero w roku dwudziestym drugim. Nie mamy żadnej gwarancji, że nie będą działać podobnie w przypadku państw NATO i takich alarmów wojennych może być kilka w ciągu roku, a w związku z tym ci, którzy mówią o ucieczce, będą wyjeżdżać, wracać, potem znowu wyjeżdżać. Jak oni w ten sposób chcą funkcjonować, pracować, gwarantować byt swojej, swojej rodziny. To jest samo uspokajanie się, to jest usypianie czujności, to jest życie złudzeniami. Właśnie z tego powodu, że wojna może przyjść do tych ludzi i zastać ich nieprzygotowanymi, oni powinni pomyśleć nie tylko o ucieczce, ale o tym, jak się zachować w sytuacji, kiedy im się uciec nie uda. Z wielu różnych powodów to jest scenariusz bardziej racjonalny niż ten mówiący o wyjeździe. No chyba że wyjadą dzisiaj albo jutro i wtedy już pozostaną na emigracji. No to jest mniej więcej tego rodzaju wybór.
Jak się zachować, jak przyjdzie wojna? Pan ma odpowiedź, pan Kościński?
To ja akurat, mój znajomy napisał książkę Cywil na wojnie, przeczytałem ją i trochę poczułem się jak w horrorze, bo tam jest to szczegółowo opisane, a podobno planowane jest rozprowadzenie w Polsce takiego przewodnika przez chyba Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, raczej nie M O N, co robić w razie czego. No oczywiście, że jeżeli wojna wybuchnie, To wtedy nie wyjedziemy. Zresztą tak jak z Ukrainy wydostawały się kobiety i dzieci, mężczyźni, no tylko jeżeli byli jedynymi opiekunami rodziny, no chyba że zapłacili duże łapówki. W Polsce może być oczywiście podobnie, natomiast no, jak się zachować, no trzeba być przygotowanym na to. Ja?
Konserwy w domu? O to chodzi?
Nie tylko. Ja na przykład chciałbym wiedzieć, gdzie jest najbliższy schron. No gdzie tu jest najbliższy schron?
Ha!
Ja mam nadzieję, że pod Polsatem, bo mieszkam niedaleko, ale z drugiej strony może tu byłoby niebezpiecznie. Ja nie wiem, gdzie jest najbliższy schron. Czy w ogóle gdzieś w pobliżu jest. No, oczywiście no, nie przygotujemy sobie zestawu konserw, yy, który powinniśmy, oczywiście można.
Ja mam.
Ja nawet widziałem reklamę, że można taki plecak mieć przygotowany i raz na parę miesięcy dostarczają nową porcję, stare się wyjmuje, nowe się wkłada, bo przecież to musi być świeże. Nie jesteśmy w stanie się do końca przygotować. Oczywiście każdy może mieć tam, nie wiem, wiadro, kuchenkę na gaz, ten gaz przygotowany, no jakiś zestaw konserw. W stu procentach się nie przygotujemy, no ale to jest kwestia choćby tej obrony cywilnej, która no jest wprowadzana, ma być, no wreszcie ma być, już za chwilę będzie i jak będzie, to z pewnością będzie przynajmniej trochę lepiej, jaśniej, będziemy coś wiedzieć.
No, już widzę naszego widza, który mówi kuchenkę gazową se kup. Sam se kup, Jankowski, kuchenkę gazową i te konserwy trzymasz. No już tak, dobra, ale to jest poważne sprawy, drodzy widzowie, poważne sprawy. A pan Marek Budzisz, pan zna odpowiedź, co robić. Taki zwykły cywil, nie wiem, on pracuje na stacji benzynowej, ona jest, pracuje w sklepie na kasie, przychodzi wojna i co oni mają zrobić? Jak mają się przygotować?
No, tych odpowiedzi jest wiele, ale ja bym zaczął od takiej elementarnej wiedzy. Skąd wziąć wodę, jeżeli sieć wodociągowa będzie nieczynna albo zatruta? Jak przyrządzić posiłek wtedy, kiedy nie będzie gazu, światła, a sklepy będą puste po prostu. Trzeba mieć przygotowane artykuły, które, które można wówczas przeżyć, skonsumować, przepraszam. Skąd wziąć lekarstwa? Jeżeli przy, przyjmujemy stale lekarstwa, to może się okazać, że w czasie wojny dostawy leków, a importujemy większość tego, co konsumujemy w Polsce, będą, będą po prostu zawieszone albo nie, niedostępne. Jak się opiekować dziećmi? Czy wysyłać dzieci do szkół i przedszkoli, czy raczej, czy raczej nie? Tych pytań jest bardzo dużo. Ten poradnik, o którym mówił pan Kościński, jest pierwszym elementem wiedzy. Strategy and Future w ramach pewnej akcji społecznej również wyda podobny poradnik. Tu nie chodzi o monopol, tu chodzi o to, żeby tych materiałów zawierających bardzo praktyczne wskazówki, co należy robić, na co zwracać uwagę, żeby było możliwie jak naj, najwięcej. Ale Nie wtłoczymy ludziom na siłę do głowy wiedzy, jeśli oni sami nie uznają, że ta wiedza jest, jest potrzebna, bo to wymaga przede wszystkim zainteresowania, też mówienia o tym. Cała masa praktycznych rad musi zostać, być, musi, musi być przyswojona, no żeby ludzie po prostu wiedzieli, jak się zachować, z kim sąsiadują, jak wydostać się z wieżowca, jeżeli nie będzie prądu, jak otworzyć te pozamykane płoty metalowe, ograniczenia, et cetera. To jest też zadanie dla administracji domów mieszkalnych. No, każdy tu powinien mieć swoje zadanie i każdy powinien zdobyć, mieć dostarczoną i przyswojoną wiedzę w tym zakresie.
Właśnie, drodzy widzowie, i to jest prawda, najszczersza prawda. Mi się przypomina, jak ojciec mi opowiadał. czterdziesty czwarty rok, pierwszego sierpnia, Warszawa, powstanie warszawskie wybuchło. Już przeczuwano wcześniej oczywiście, że walki będą. No i babcia, jego mama zgromadziła zapasy, tam przede wszystkim suchary i olej czy oliwę, już nie pamiętam teraz dokładnie w tej chwili. I ojciec mówi, że oni na tym, był głód, na tym przetrwali pierwsze dni powstania. Tak to wyglądało. W piwnicach siedzieli i na tym przetrwali, to jedli właśnie. Tak to wyglądało, kochani moi. Dobra. E, pan Kościński. E, pytanie takie, dobrze, e, bo wszyscy mówimy wojna, wojna, wojna. dwudziesty drugi rok, luty, Rosjanie atakują e, Ukrainę. I wszyscy praktycznie eksperci mówili, większość ekspertów, pamiętam mądre głowy, polityków. Jaka wojna? Kto wierzy w wojnę, ten jest głupkiem, absolutnie. Nie będzie żadnej wojny. A teraz, odkąd już wojna jest, to wszyscy, wielu ekspertów mówi, no wojna to już kwestia za pół roku. I tak od trzech lat za pół roku. A to latem, a to jesienią, a to zimą, a to wiosną wybuchnie wojna, Rosjanie zaatakują. Jakoś nie wybucha. Dlaczego mam teraz ekspertom wierzyć, że jakaś wojna będzie? Czym Rosjanie zaatakują?
<laughs> Nie, no więc y, ja sam uważałem, że wojny nie będzie. Ale dlaczego tak uważałem? Ponieważ no, kierowałem się, można tak powiedzieć, normalną logiką. Z logicznego punktu widzenia wojna wtedy nie powinna wybuchnąć. Ale Putin kieruje się inną logiką i to już doskonale wiemy. I on się pokierował swoją logiką i dlatego ta wojna wybuchła. Aczkolwiek to, że ona nie była logiczna, no mamy dowód. Putin tej wojny nie wygrał. Liczył, że wygra w trzy dni, no tydzień, trzy tygodnie. Ostatecznie to już trwa i trwa. No i co prawda dowiedzieliśmy się dzisiaj, że Rosjanie zdobyli dwie wioski, no ale to nie jest naprawdę żaden sukces. Teraz mówimy, że może wybuchnąć wojna znów, co
No to jak on zdobył dwie wioski, no to on się będzie porywał na NATO?
znaczy, logicznie rzecz biorąc, nie będzie się porywał. Gdybyśmy mieli na to patrzeć z takiego oczywistego punktu widzenia, to nie ma takich sił, żeby to zrobić. Tylko że wiemy doskonale, że on nie kieruje się naszą logiką.
Ale to co, jeżeli on nasz, no to, ale on wie, że ma, nie ma żołnierzy, nie ma armii, dwadzieścia tysięcy sztuk sprzętu wojskowego stracił, no to idźcie na ura?
A być może tak, a może, znaczy, Powiedzmy sobie tak, wojna w dzisiejszym rozumieniu to jest przede wszystkim wojna hybrydowa, a więc nie tylko ta gorąca, czyli strzelają, zabijają, atakują czołgami, samolotami. To jest wojna, można tak powiedzieć, różnorodna, informacyjna, która przecież trwa. Wojna polegająca na wysyłaniu nam migrantów na granicę białoruską. No przecież to trwa cały czas i teraz się intensyfikuje, tak? Wojna handlowa, wojna dezinformacyjna. To są różne możliwości. Można się też spodziewać takich próbnych jakichś ataków, a może, a może prób sabotażu. No przecież mieliśmy do czynienia z próbami sabotażu nie tylko w Polsce, w innych krajach też. Być może to, co się stało na lotnisku Heathrow, no to być może też był sabotaż, tego nie wiemy. Tego przede wszystkim możemy się spodziewać, raczej nie uderzenia fali czołgów i fali samolotów, które na nas napadną.
Jedna podstacja zniszczona właśnie na tym w tym Londynie i całe lotnisko, ileś dziesiąt tam domów nie funkcjonuje.
No właśnie.
Dobrze, pan Marek Budzisz, ale pan był ekspertem, który w dwudziestym pierwszym roku napisał tekst. To było przy okazji Zapad dwadzieścia jeden. Rosjanie ćwiczyli na Białorusi i pan pytał wtedy, czy to już teraz. I był pan prawie przekonany, że to już teraz. No i właściwie pan się nie pomylił. Trzeba panu oddać honor. Ale pytanie jest takie, jeżeli wtedy większość ekspertów mówiła, że wojny nie będzie, a dzisiaj większość co pół roku od trzech lat straszy, że za pół roku już, no to jak, w co ja mam wierzyć?
Wydaje mi się, że większość ekspertów nie mówi, że za pół roku będzie wojna.
No czytam bildy, nie bildy.
No, Bild to jest jednak prasa bulwarowa, która trochę sensacyjnie opisuje rzeczywistość. Większość ekspertów uważa, że wojna jest, a przynajmniej wzrost napięcia prawdopodobny w perspektywie lat trzech, może, może pięciu, czyli gdzieś między rokiem dwudziestym ósmym a trzydziestym. Natomiast warto tutaj jedną, jeden utarty pogląd zakwestionować. Otóż Rosja myśli cały czas o wojnie, ale nie takiej, jak my to rozumiemy, biorąc pod uwagę doświadczenia drugiej wojny światowej, czyli wojnie, która ma prowadzić do zajęcia całego terytorium zaatakowanego państwa. Rosja myśli o wojnie, która ma doprowadzić do pewnych decyzji politycznych kluczowych z punktu widzenia Rosji. W ty, jeśli tak patrzymy na wojnę na Ukrainie, to ja akurat uważam, że Rosja wojnę na Ukrainie wygrywa, nie przegrywa, dlatego że w sposób, jak się wydaje, już skuteczny zakwestionowała ukraińską drogę do NATO. To dzisiaj nawet Stany Zjednoczone mówią o tym, nie mówiąc już o europejskich sojusznikach, że Ukraina nie będzie członkiem NATO. I takie polityczne spojrzenie na wojnę może Rosji przyświecać wobec państw Paktu Północnoatlantyckiego. Tutaj uważa się, że celem, który Rosja będzie chciała zrealizować, jest udowodnienie w praktyce, że artykuł piąty nie działa, po prostu nie obowiązuje albo sojusznicy uchylą się od swoich zobowiązań w zakresie obrony zaatakowanego partnera, a do tego nie potrzeba wojny na wielką skalę i mobilizacji milionowej armii, do tego jest potrzebne czy wystarczające coś, co Biden określał mianem mniejszego wtargnięcia. Więc w tym sensie ten scena-, te scenariusze wojenne mogą być bardzo różne, nie tylko wielkiego konfliktu na pełną skalę. Natomiast my musimy być przygotowani na taką ewentualność, nie dlatego, że uważamy, iż będzie wielka wojna, tylko dlatego, że nasze przygotowanie powoduje wzrost zdolności odstraszania, czyli takiego wpłynięcia na rachunek strategiczny Rosjan, że nie będzie ani większej, ani nawet tej małej wojny, bo, bo dopiero wtedy, kiedy my skutecznie odstraszamy Rosję, a to się robi przy użyciu siły, ale też pokazując własne przygotowanie, w tym przygotowanie społeczeństwa. My musimy przeszkolić społeczeństwo właśnie po to, żeby skuteczność rosyjskiego oddziaływania asymetrycznego, tych różnych form propagandy,
Pięć sekund.
żeby to nie było skuteczne i żeby Rosjanie zaniechali tego, tego działania. Sabotaż jest nieskuteczny wtedy, kiedy ludzie wiedzą, jak się zachować i są w stanie rozpoznać zagrożenie.
Dziękuję serdecznie, panie Marku. Musimy kończyć. Marek Budzisz, dziękuję bardzo. Mniejsze wtargnięcie. Pewnie chodziło o państwa bałtyckie oraz w studio w Warszawie pan doktor Piotr Kościński. Dziękuję serdecznie, ale nie zaszkodzi wam, drodzy widzowie, jak sobie kupicie konserwy i wodę i się przygotujecie tak na poważnie, naprawdę na poważnie.